Siemaneczko na kanale, z tej strony GRAMICHAŁ i zapraszam was do następnej odcinki z mojej gry. Pierw otworzymy sobie na początek unboxing paczek, skrzynek. Zobaczymy, co się znajduje w tym pierwszym. Dobra, otwieramy. Kupiłem i otworzymy sobie paczkę. Taka sobie broń. Ale dobra, jest, jest, nie? I wchodzimy sobie, zaczniemy z tym w nową grę. Zobaczymy, czy mi się uda wygrać. Ale tak chyba mi się zdaje, że nie uda mi się wygrać. Zostawcie dziesięć łapek w górę, oglądajcie film do końca. No i zaczynamy, nie? Okej, już się natowało, jestem policjantem. Czekamy trzydzieści sekund, już jest dwadzieścia siedem. E, e, czy mi się uda jakoś e, walizkę ukraść, czy nie? To jest tak. Teraz nadzieję, trzeba sobie skinęły. Oczywiście, chyba każdy wie, o co chodzi w tej grze, nie? Hmm. Może każdy wiedzieć, może każdy nie wiedzieć, nie? I zobaczymy, ile mi się uda ich załatwić, nie? No dobra. Na pierwszy początek to jest będzie broń T S mam teraz. Idziemy. Stanę sobie tutaj. Dobra. Jak coś, to pierwszego już trafiłem. Czekamy tutaj. Żeby mi najmniej mieli. Dobra. Jak coś, to już dwóch załatwiłem. To tylko jeszcze nie wiem, czy ja tutaj jestem. Nie. Trzy.
Mm, trochę zostałem. Ach, dostałem. Dobra. Chyba szyszynki nie wezmę, nie? Um, um, albo wieły. Um. Um. Okej, idziemy, ale bardzo nas zaatakowali. Musiałem zrobić urywkę. Mm. Za bardzo nas zaatakowali teraz. Mają bardzo dużo walizek po swojej, po ich stronie jest. Mi się zdaje, że mi się może nie udać. Mm. A ja próbuję. Próbuję. O, już mają pierwszą walizkę. O, już będzie skotka po nas. Mm. Dobra, znowu zginąłem. I chyba tylko walizkę mają. No, tylko walizkę chyba mają.
Koniec, koniec pierwszej połowy. Zmiana drużyn. I teraz jako ja będę musiał im ukraść walizkę. Ale na razie ja więcej zabiłem. Nie. Zobaczymy, czy mi się uda. Na pewno ja snajperówki ja nie chcę. Gdzie coś inny będzie snajperówką. Pójdziemy teraz tutaj szybko. Na szybkiego. Będziemy chcieli to otworzyć tę walizkę. Mina. No i znowu zginąłem. Ja cię kręcę. Mm. Mamy na to cztery minuty. cztery minuty to jest za mało na, na położenie bomby. Chyba że ktoś będzie nas ubezpieczał. Ja tutaj stanę se. Dobra. Jak coś. Ale już zginąłem. Myślę, że uda nam się załatwić tę bombę. Zginąłem, ale moja drużyna już, powiedziałem, że miała moja drużyna już skrzynkę. Teraz pasuje tylko, żeby yy, donieść tam do yy, magazynu. Ale widzę, że ja pomogę mojej drużynie. I pierwsza walizka jest moja. W połowie ją zaniosłem. Myślę sobie, że wygramy ten mecz w czterech minutach. Pięknie, załatwimy tu. W czterech minutach jeszcze nam zostało. Zobaczymy, jak dalej nam pójdzie. Widać, że nam trochę ciężko idzie. Ale dopiero dwie minutki zleciało.
A snajperka mnie trochę nie dobija. Może się uda mojej drużynie załatwić drugą skrzyneczkę. Ach, mocnico. Mamy drugą skrzyneczkę. Teraz możemy tylko y, jako pilnować. Nie, i i może mi się uda skrzyneczkę załatwić. Albo na więcej tak, albo na więcej yy, załatwić. Yy, dobra, zginąłem znowu. Yy, yy, idziemy dalej. Tam był. Widzieliście sami. Yy, pójdę może z tej strony teraz. Yy. Yy. O, widzę, że no. Okej, gram dalej. Trochę urywki robię se. Dobra. Dobra, i tak giniemy, ale tak jest, na plusie jesteśmy. Po trzy walizki do jednego to... No nie oszukujmy się. Wygrana w kieszeni jest. Bardzo się zdenerwowali. Proszę bardzo. Dwóch i wygrana w kieszeni. Jak się film podobał, zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i do następnego odcinka. Na, poczekajcie, zobaczymy jeszcze, co tutaj zostanę. Ale wyszłem za szybko. No, do następnego odcinka, narka.
Siemaszko, jak chcesz zostawić mi, żebyś był moim słuchaczem, to zapraszam na mojego Discorda. Gra Michał. Ja podaję zawsze Discorda na mój kanale. Jakby ktoś nie wiedział, jest na kanale, co ja udostępniłem. Jest na kanale Discord, jest na moim kanale Społeczność i podane mam tutaj. Jest link. Jak ktoś by chciał, ja podam ten link w opisie. Dzięki i zapraszam. Zaproście mnie tam, tam będziemy mogli gadać przez nasze wonie, oczywiście. To, to, to dzięki i zapraszam do mojego odcinka.
Nowe skrzynie na keydrop kropka p l. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe dwa złote na start i dołącz do czterystu tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop kropka p l.